Jeśli nie oglądaliście pierwszego filmu ze skrótu fabularnego Gothica, to właśnie odnośnik pojawił się na ekranie. Oczywiście link znajduje się również w opisie.
<laughs> Ale będzie fajnie! Obmyślę jakiś plan.
Od razu ruszamy z przygodą. I pamiętacie, jak Kor Angar powiedział coś w stylu?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi.
No to jeśli w to uwierzyliście, no to haha, jokes on you, ponieważ absolutnie on nie ruszy dupy. Podobno w jakimś momencie wysłał on już strażników świątynnych z Balem na czele, żeby przebadali to cmentarzysko. Uważam, że to trochę leniwe. I to nie ze strony Kor Angara, tylko ze strony twórców gry. Ponieważ żaden z Bali oprócz Kor Kaloma nie zostanie już użyty absolutnie w całej grze. To czemu by nie użyć Bali, których już poznaliśmy w ramach tego, że mogliśmy dołączyć do tej ekipy? No ale do tej misji zostaje użyty Bal Lukor. Ale wracając do fabuły, to udajemy się oczywiście na cmentarzysko, na którym pierwszy raz będziemy mogli spotkać orków, którzy bardzo ładnie i sprawnie poradzili sobie ze wszystkimi strażnikami świątynnymi, którzy zostali wysłani właśnie na tą misję. Jedynym pozostałym członkiem grupy ekspedycyjnej został właśnie ów Bal Lukor. Nawet jeśli jacyś strażnicy świątynni przeżyją, to nie są oni postaciami, z którymi możemy prowadzić jakąkolwiek interakcję, co jest też również słabe, ponieważ Gothic 1 nie ma zaimplementowanej funkcji, w której śledzi nas więcej niż jedna postać, więc tak, postacie te będą tylko i wyłącznie stałe. My w tym czasie będziemy skupiać się na rozwiązywaniu zagadek, które twórcy dla nas przygotowali. Do tych zagadek będzie m.in. należało to, że mamy połączyć dwa fragmenty pergaminu. I ponieważ jest to nazwane fragmentami, a nie połowami, to możemy być zagubieni, co zrobić z tymi fragmentami. Jak się okazuje, te dwa fragmenty pergaminu są fragmentem jednej całości, są wręcz połowami jednej całości, więc będziemy musieli je połączyć. Po czym będziemy musieli się udać do pewnej sali, w której okaże się, że te dwa fragmenty pergaminu były tak naprawdę zaklęciem teleportacyjnym orków, którego możemy użyć tylko i wyłącznie w jednym miejscu, żeby przedostać się za ścianę. Oczywiście będziemy to robić, przedostajemy się za ścianę, używamy mechanizmu, który odblokowuje drzwi Balowi Lukorowi. Dzięki temu odblokowuje nam się przejście do pozostałego etapu cmentarzyska orków. Jak się okazuje, to są to tylko i wyłącznie krypty z kolejnymi umarłymi orków lub też ludzi. Bal Lukor po ogarnięciu tego wpada w wielki szał, ponieważ wielka wizja od Śniącego okazała się być tak naprawdę pułapką. Pokonujemy oczywiście Bala Lukora, który jako wielki mag z obozu na bagnie wyciąga na nas miecz. Więc tak, my jako miecznik jesteśmy lepszym miecznikiem niż mag.
Z obozu sekty. W każdym razie, co do wielkiej pułapki od śniącego, to za bardzo tego nie rozumiem, ponieważ śniący pokazał nam, że na cmentarzysku orków znajdują się orkowie. My wpadamy w tą pułapkę tak zwaną i idziemy na cmentarzysko orków i dziwimy się, że są tam orkowie. Więc tak, my posiadamy naprawdę wielkie zasoby umiejętności głowy. Oczywiście w tym momencie wracamy na obóz na bagnie, ale nie tak szybko, ponieważ ja już kiedyś grałem w Gothica i jestem świadomy tego, jaka w tym momencie czeka nas misja. Mianowicie będziemy musieli znaleźć 5 bardzo silnych roślin leczniczych, żeby uleczyć wielkiego lidera sekty, Kor Iberiona. Więc udałem się na bagna, zebrałem rośliny, po czym udałem się ponownie do Kor Angara, który oczywiście, tak jak już zapowiedziałem, wysłał nas z kolejną misją, ponieważ najwyraźniej całe bractwo w tym momencie jest w takiej wielkiej rozsypce, że muszą polegać na pierdzielonym szkodniku, żeby zrobił cokolwiek. Więc tak jak wcześniej mówiłem, będziemy musieli się udać na bagna, żeby zebrać rośliny lecznicze. My aktualnie te rośliny lecznicze mamy przy sobie. Kor Angar absolutnie nie reaguje na to w żaden sposób. Tak czy siak mamy koniec dialogów i w momencie, w którym dajemy mu te 5 roślin leczniczych, Kor Angar przedstawia nam sytuację. W czasie, w którym my byliśmy na bagnach po te 5 roślin leczniczych, Y'Berion obudził się na chwilę i powiedział nam wielką nieoczywistość. Śniący nie jest tym, za kogo się podaje, czy za kogo go wzięliśmy. Jako że cały plan wydostania się spod bariery spalił na panewce, udajemy się do drugiego obozu, który ma plan, jak wydostać się spod bariery. A tak się oto składa, że jest to nasz obóz, nowy obóz, który ma przegenialny plan, tak jak wcześniej wspominałem, rozwalenia wielkiej bariery wielką garstką rudy. Tutaj piranie pokazują nam po raz kolejny, jak wielką umiejętnością pisania dialogów dysponują, ponieważ Kor Angar, który nie ruszał dupy od Y'Beriona, jest świadomy, że Kor Kalom uciekł z obozu. I oczywiście ktoś mógł mu o tym donieść, ale w momencie, w którym mówi nam o tym, że kamień ogniskujący, który odzyskaliśmy, almanach, który odzyskaliśmy, znajduje się w skrzyni Kor Kaloma i tutaj jest, proszę, klucz Kor Kaloma, no to jest głupie. Gdyby dialog wyglądał w sposób przykładowo taki. Słuchaj, Burzenku, tutaj posiadam klucz Kor Kaloma do jego skrzyni. On uciekł z naszego obozu, ale możliwe, że zostawił coś przydatnego w swojej skrzyni. Sprawdź to, ponieważ możliwe, że będzie to potrzebne magom wody do rozwalenia bariery.
I koniec. To by była lepsza opcja. Niestety dostajemy stwierdzenie. Słuchaj, w jego skrzyni znajduje się kamień ogniskujący i almanach. Tak po prostu. Dodatkowo odczuwam tutaj niesamowicie stracony potencjał, ponieważ mimo że obóz na bagnie wykazuje olbrzymie chęci pomocy nowemu obozowi, to nie pomoże on nowemu obozowi nigdy, mimo że nowy obóz będzie w tarapatach. Nie małych tarapatach, ale nie będę tutaj spoilerować. O tym się przekonamy po prostu zaraz. Tak jak Kor Angar zapewniał, almanach i kamień ogniskujący znajdują się w tej skrzyni, więc my wracamy do nowego obozu. Dostajemy się do magów wody i będziemy składać im raport. Jak się okazuje, magowie wody są już w zasadzie na wykończeniu swojego planu, jeśli chodzi o wydupcenie bariery wielkim kopcem rudy. Ponieważ potrzebują oni tylko 4 pozostałych kamieni ogniskujących. Jak myślicie, ile magowie wody zdobyli kamieni ogniskujących, mimo że posiadają dokładną mapę z lokalizacją ów kamieni? 0. My zdobyliśmy ten jeden, więc w tym momencie mają jeden kamień. Oczywiście, że będziemy wszystko my robić. Saturas oczywiście życzy nam szczęścia i zdrowia w wielkiej podróży, więc ruszamy na questa. Tutaj dzieje się coś niespodziewanego, ponieważ zawsze w Gothicu robimy wszystko sami. Ale teraz przy każdym kamieniu ogniskującym będzie nam towarzyszył jeden z naszych tak zwanych przyjaciół, czy też osób, które dosyć zapadły nam w pamięć. Będą to Diego, Lester, Milten i Gorn. Więc tak, będziemy robić poszczególne questy. Jeśli chodzi o samo zdobycie kamieni, to samo zdobycie jest dosyć łatwe, ale w każdym z tych questów będzie pewien kluczyk, którego będziemy musieli użyć. Kluczykiem zawsze jest pewien spell, ponieważ czasem będziemy musieli zmniejszyć wielkiego potwora, czasem to my będziemy musieli się zmniejszyć do rozmiarów chomika, czy też chrząszcza. Czasem to my będziemy musieli użyć pewnego czaru, który specjalnie dobrze działa na pewien typ potworów. Więc tak, będzie dosyć ciekawie. Umyślnie pominąłem quest, który wiąże się z Lesterem, ponieważ nie przepadam za tym ćpunem. W każdym razie zdobywamy wszystkie kamienie. W tym momencie kończy nam się rozdział 3.
<laughs> Ale będzie fajnie! Obmyślę jakiś plan.
Coś, o czym nie wspominałem, to to, że w międzyczasie staliśmy się najemnikiem, więc jesteśmy już na odpowiednim poziomie, żeby nasza zbroja nie wyglądała frajersko. W każdym razie spotykamy gdzieś w ramach obozu Lee, który obarcza nas pewną historią. I jakkolwiek jest ona niezmiernie ciekawa, to w sumie to on dzwonił.
My w tym momencie zajmujemy się swoimi sprawami, albo sprawami magów wody, ponieważ oczywiście, że będziemy w tym momencie posłańcem. I wszystko wskazuje na to, że cała kasta magów wody absolutnie nie wierzyła w powodzenie naszej misji odzyskania kamieni ogniskujących, ponieważ w momencie, w którym odzyskaliśmy wszystkie kamienie, to my będziemy musieli służyć za posłańca, który przekona magów ognia do tego, żeby odprawili wielki rytuał rozdupcenia wielkiego kopca rudy. Udajemy się do starego obozu. Po drodze napotykamy naszego przyjaciela Miltena, który uświadamia nas, że wszyscy magowie ognia nie żyją! Ponieważ Gomez nie jest świadomy tego i Kruk, i wszystko się stało, ale Milten przeżył. I kopalnia Gomeza się zawaliła i działo się dużo rzeczy generalnie. Jako że zawalona kopalnia Gomeza może pozbawić wielkich dóbr spoza bariery, to atakuje on wolną kopalnię, która należy do nowego obozu. My w tym momencie oczywiście nie będziemy się tym zajmować, ponieważ musimy poinformować naszych przełożonych. W tym momencie naszymi przełożonymi są magowie wody. Pomyślcie o jednym. W momencie, w którym magowie wody wierzyliby nas w troszkę bardziej, wierzyliby w powodzenie po prostu misji odzyskania kamieni ogniskujących, wysłaliby posłańca do magów ognia, żeby przybyli do Wielkiego Kopca i tylko byśmy czekali właśnie na kamienie ogniskujące, mogłoby to zapobiec po prostu anihilacji magów ognia. No ale nie. No nie, Saturas nie wierzył, Saturas liczył na to, że my będziemy tym posłańcem i w ten sposób przyczynił się do śmierci magów ognia. Czy Gomez w tym momencie jest winny? Nie! Gomez nie wiedział. Wszyscy to wiemy, że Gomez nie wiedział. Saturas to on jest winny. Gdyby wierzył w powodzenie naszej misji, gdyby wysłał posłańca wcześniej, zapobiegłby anihilacji magów ognia. To jest moje zdanie, jeśli chodzi o całą tą sytuację. W każdym razie Saturas mówi nam o 13. magu, co podobno jest tylko i wyłącznie winą pewnego stażysty. Xardas tak naprawdę jest 12. magiem, ale jest po prostu jednym z najpotężniejszych z 12 magów. Musimy się do niego udać. Udajemy się oczywiście na teren orków, pokonujemy orków, pokonujemy 3 golemy, ponieważ to jest wielka zagadka demona, żeby dostać się do Xardasa. Generalnie będziemy musieli użyć podstawowej wiedzy na temat działań chemicznych i fizycznych, ponieważ będziemy musieli użyć młota na kamień, elektryczności na ogniu I ognia na lodzie. No, była to niezmiernie ciekawa zagadka. W każdym razie udajemy się do Xardasa dzięki teleportowi, który utrzymaliśmy od demona. Xardas powiadamia nam o pewnym szamanie orków, który znajduje się w tym momencie na zniszczonej jakiejś konstrukcji na samym terenie orków. Przychodzimy do pana orka. Ork nam mówi: słuchaj, słuchaj, dobry, dobry ziomek jesteś, ja jestem też dobry ziomek, ponieważ umiem gadać po ludzku. Jako że nasz bezimienny bohater chce się dostać do wielkiej świątyni orków, która leży na terenie orków, co dziwne, to będziemy musieli użyć do tego znaku pokoju, Ulumulu. Ale niestety ten ziomeczek, czyli ten ork, nie jest w stanie zrobić nam Ulumulu. Kto jest w stanie nam zrobić Ulumulu? Ork znajdujący się w wolnej kopalni, czyli w kopalni, która w tym momencie jest zajmowana przez ludzi Gomeza. Więc będziemy musieli się tam udać. Nie będziemy się udawać tam sami, będziemy się udawać tam z Gornem, który jest najgorszą pomocą, głównie dlatego, że przez cały quest raczej go po prostu tam nie będzie. Czasem w niektórych wersjach Gothica miał on tendencję do tego, że w momencie, w którym zabiliśmy jakiegoś strażnika, obrażał on się na nas i atakował nas. Więc jest to absurdalne i jest to jeden z najgorszych questów dostępnych w całej tej grze. W każdym razie ignorujemy Gorna i znajdujemy orka, który potrzebuje lekarstwo orków, ponieważ jest chory. Ponieważ pełzacze go zaatakowały. Przy okazji dostajemy propozycję od wilka, żeby sklecił on nam nowy pancerz z pełzaczy. No oczywiście przystajemy na tę propozycję i jest to lepszy pancerz niż ten, który aktualnie posiadamy, ponieważ w międzyczasie zasłużyliśmy na upgrade, zasłużyliśmy na ciężką zbroję najemnika, która wygląda naprawdę bardzo ładnie. Więc oczyszczamy oczywiście całą kopalnię z pełzaczy, ze strażników, ze wszystkiego, co w zasadzie tam nastajemy, nawet kopaczy czy kretów, cokolwiek tam jest. Zdobywamy lekarstwo orków, gadamy z orkiem, ork jest niezmiernie zadowolony, ponieważ przysłużyliśmy mu się w uleczeniu tej właśnie jego choroby. Co śmieszne, lekarstwo stoi bardzo blisko jego, ale no będziemy to pomijać oczywiście, ale jest to jakieś tam 25 metrów tak na oko. Ale no tak, questy, quesciki. Gothic 1 w pełną gębą. Przybywamy z lekarstwem, leczymy orka. Ork mówi nam: słuchaj, słuchaj, ja ci zrobię ulumulu.
Ale to nie będzie takie proste, ponieważ do stworzenia Ulmulu potrzebne są składniki, których nie miałeś pojęcia, jak zdobyć przed tym questem. Ork nas oczywiście uczy, jak pozyskiwać potrzebne materiały, a będą to materiały z najpotężniejszych stworzeń. Jest to o tyle logiczne, że orki szanują nas na tyle, że byliśmy w stanie pokonać ognistego jaszczura, cieniostwora i tym podobne. Jako że byliśmy w stanie pokonać te maszkary, no to orki szanują i gituwa. Jesteśmy w stanie stworzyć Ulumulu, czy też ork jest w stanie stworzyć Ulumulu. Po wyjściu z jaskini Gorn wita nas i rozpoczyna tym samym rozdział 5.
<laughs> Ale będzie fajnie! Obmyślę jakiś plan.
Panowie, panie, do czego sprowadza się rozdział 5? Otóż będziemy eksplorować świątynię orków. Ponieważ jako że będziemy power gamingować i nasza siła już dawno przekracza poziom 100, to pokonujemy oczywiście wszystkich orków w całej wiosce orków. Do tego będziemy pokonywać wszystko, co się rusza w tej świątyni. Jedynym plusem tego rozdziału jest tylko i wyłącznie to, że otrzymujemy pewne śmieszne, cringe'owe teksty od naszego bezimieniusza.
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Ależ skąd kobiety i gnijące mumie przodem?
Niewierny w domu Pana, bądź przeklęty.
Sam bądź przeklęty, pajacu.
Sama świątynia uważam, że jest bardzo leniwie zrobiona. No oczywiście są tam pewne zagadki, oczywiście są tam pewni przeciwnicy, którzy występują tylko i wyłącznie w tej świątyni, ale generalnie no nie jest to najciekawszy gameplay, jeśli chodzi o Gothica. I generalnie nie ma tutaj za bardzo o czym opowiadać, ponieważ są to podstawowe zagadki typu masz obrazek strzelających ludzi w pewien przycisk, strzel w przycisk znajdujący się na ścianie. No niesamowita zagadka. Albo macie kolorki na ścianie i musicie kliknąć w odpowiedniej kolejności na kolorki. Tak jak sam poziom trudności Gothica raczej sugeruje, że to nie jest gra dla dzieci. Ponieważ, no, przyznajcie sami przed sobą, czy przeszliście Gothica jako dzieci. No, możliwe, że tak, no ale raczej to była droga przez mękę, tak? To jeśli chodzi o zagadki, które są dostępne w grze Gothic 1, to gra traktuje nas, jakbyśmy byli głupimi dziećmi.
Czy to jest jakiś wielki minus tej gry? No oczywiście, że nie. Ale myślę, że jest to po prostu zmarnowany mniej czy bardziej potencjał, który ta gra miała po prostu. Przechodząc po prostu dalej, dostajemy się do tej świątyni. W świątyni natrafiamy na pewnego stwora, którego nie jesteśmy w stanie pokonać. W tym momencie decydujemy się na odwrót. Wracamy oczywiście do naszego Xardasia. O czymś bym zapomniał, ponieważ w trakcie penetrowania jaskiń w świątyni znajdujemy przedziwny miecz. Xardaś w sumie nie jest zdziwiony. Mówi, słuchaj, księżniczka jest w innej jaskini, jest w mojej starej wieży, do której musisz się dostać, musisz pokonać parę zombiaków. Tam też znajduje się teleport do magów ognia, znajdujemy tą zbroję, zakładamy tą zbroję. Zbroja jest dosyć potężna, jest potężniejsza niż cokolwiek jesteśmy w stanie zdobyć w tej grze. Też mówi nam o tym, że powinniśmy naładować sobie ten mieczyk, który znaleźliśmy, ponieważ póki co on jest beznadziejny, ale w momencie, w którym pozyskamy moc z całego kopca rudy, tak? Nie usłyszeliście tego źle, z całego kopca rudy od magów wody, to będziemy w stanie naładować ten mieczyk. Oczywiście robimy to przy pomocy Miltena. Dostajemy przy okazji tą animację.
Zatem do...
Jako że mamy już odpowiedni pancerz i odpowiednią broń, jesteśmy w stanie się udać do świątyni ponownie. Mniej więcej gdzieś w tych rejonach czeka nas screen z rozdziałem 6.
<laughs> Ale będzie fajnie! Obmyślę jakiś plan.
Zacznę ten rozdział od pewnego pytania. Mianowicie, czego się spodziewaliście po konkluzji wszystkich rozdziałów Gothica pierwszego? Czego się spodziewaliście po zakończeniu tej wielkiej przygody? Czegoś epickiego? Czegoś fajnego? Czegoś ciekawego? No niestety dostaliśmy gówno walkę z gówno przeciwnikiem, z Cor Kalomem, który w sumie nie ma absolutnie charakteru i mógłby być sub-bossem, ale nie jest. Generalnie jest to po prostu nieciekawe, niefajne, nieprzyjemne i absolutnie nie skłaniające nas do tego, Że to było coś, do czego warto było dążyć. No niestety tak nie jest. I dlatego też myślę, że większość podejść do Gothica po latach kończy się na pierwszym czy drugim rozdziale, ponieważ są to najlepsze rozdziały obiektywnie i w momencie, w którym oczywiście uważacie inaczej, możecie się pokłócić ze mną w komentarzach. Jak najbardziej tutaj akceptujemy różne punkty widzenia, ale obiektywnie w piątym rozdziale czy w szóstym rozdziale nie dzieje się nic ciekawego. Trzeci rozdział, drugi czy czwarty można jakoś obronić, bo coś się tam dzieje po prostu. Chociaż jeśli chodzi o misje poboczne, to po prostu one nie istnieją. Ich po prostu nie ma, co jest bardzo smutne. I po prostu, tak jak mówiłem, konkluzja tej całej wielkiej przygody jest przytłaczająca. Przytłaczająca swoją generycznością i nijakością. I tak bym podsumował właśnie to zakończenie Gothicowa, bo generalnie kończy się na tym, że wygnaliśmy śniącego. I okej, ale mam do was jedno pytanie. Jak to się łączy z barierą? Ponieważ wygnaliśmy śniącego i ona znika. Ja rozumiem, że zakładamy, że przez wpływ śniącego bariera stała się większa niż się domyślaliśmy. Chociaż to jest głupie, bo śniący został przywołany dopiero później. Ale czemu właśnie wygnanie śniącego sprawiło, że bariera zniknęła? No nie wiem. Możliwe, że jakoś ja się nie zanurzyłem w tą fabułę pod koniec tej gry. Generalnie mam dosyć awersję do tej fabuły pod koniec gry, więc możliwe, że to przez to, możliwe, że ja jestem winny. Tak jak mówiłem, zapraszam do dyskusji, jak najbardziej. I cóż, ja w tym momencie będę się żegnać i zapraszam Was w każdą środę i sobotę o godzinie 17 i o godzinie 18 w soboty właśnie. I cóż, do zobaczenia po prostu. Widzimy się w następnym odcinku.